W życiu trzeba umieć się ustawić, a właściwie dobrze usadzić i położyć. Bo żeby być pięknym, młodym, bogatym, żeby życie było pasmem nieustających sukcesów, trzeba dobrze się odżywiać, bo to kim jesteś i jakim jesteś zależy od tego, co wrzucisz do pieca. Jeżeli będziesz wrzucać dobrze, możesz się poczuć jak na Kubie. I dzisiaj tak się poczujemy, bo przygotowujemy gołąbki kubańskie. Witamy w kolejnym fantastycznym odcinku fantastycznego programu kulinarnego Pałac Wiechlice od kuchni. Pałacu za bardzo nie widać, bo najważniejszym w tym programie jest on, Marek Cieśliński, szef kuchni Pałacu Wiechlice. Jesteśmy wśród krzaków winogron. A dlaczego? Bo lubimy dobrze zjeść, bo lubimy wino. A przepis, który dzisiaj mamy zrealizować, to taki przepis, do którego potrzebujemy nie tylko wina, ale również liści winogron. To właśnie w te liście będziemy zawijać fantastyczne cygara, które zwą się po prostu kubańskimi rolatkami. Jak je zrobić? Jesteście ciekawi? Ten facet wie, jak to zrobić. Ten facet może nas tego nauczyć. Więc nie włączaj odbiornika wszelakiego, bo już za chwilę możesz się dowiedzieć, jak zrobić kubańskie rolatki. Za nami winnice Pałacu Wiechlice, bo również takowe mamy na podorędziu. To jest fantastyczne miejsce, Pałac Wiechlice, piękna, piękny krajobraz, piękna roślinność i piękny Marek. <laughs> Marek Cieśliński, szef kuchni Pałacu Wiechlice. To właśnie przy mistrzu uczymy się gotowania i realizujemy wasze przepisy, bo przy, przypomnijmy, tak to właśnie działa. Wy przysyłacie do nas swoje przepisy na adres kuchnia małpa r z g kropka p l, a my je potem realizujemy. Krzysztof jest kolejną gwiazdą tegoż odcinka, bo to właśnie dzisiaj za pomocą Krzysztofa, a dokładnie jego przepisu, będziemy przygotowywać tę potrawę, czyli gołąbki kubańskie. Kubańskie dlaczego? Tak naprawdę to się okaże na sam koniec, kiedy zobaczycie, w jakiej formie będziemy je podawać. Teraz powiemy, co do tego potrzebujemy. Potrzebne są liście winogron. Potrzebujemy również warzywa, bakłażan, papryka, kasza pęczak, czyli kasza jęczmienna, a także czosnek i cebula. Wszystkie te produkty, jak sami widzicie, są już gotowe, albo też słyszycie, bo przypomnijmy, że można nas słuchać w Radiu Zielona Góra i jednocześnie oglądać na stronie w w w kropka r z g kropka p l, a także na Facebooku. Szukajcie nas, a na pewno znajdziecie. Marek już działa, więc od czego zaczynamy? Od pokrojenia warzyw.
Zaczynamy od tego, że kisimy liście winogron.
A, widzisz.
A, właśnie.
No właśnie, żeby liść był ukiszony, to ile on tam musi siedzieć i w czym?
Żeby...
Musi siedzieć minimum tydzień i robi się zalewę tak podobną.
Nie, najpierw musi popełnić przestępstwo, żeby móc siedzieć.
No tak.
<laughs> No tak.
Musi być zerwany. Musi, najpierw musi być zerwany.
Okej. Tydzień w czym?
W zalewie solnej z czosnkiem, liściem dębu. Po prostu kisimy tak samo jak ogórki.
Aha, jeżeli kisiliście kiedyś w swoim życiu ogórki, no to tak samo postąpcie z liśćmi winogron i już.
Ogóra.
E, najlepiej, żeby były duże, co?
Właśnie nie.
Właśnie, nie?
Cała historia polega na tym, że należy zrywać trzeci lub czwarty liść od wierzchołka.
Mhm, okej.
One są jeszcze wtedy, <laughs> one są wtedy jeszcze naturalnie miękkie, nie są takie włókniaste.
Czyli jeszcze trochę matematyki się przyda, dobra? Rozumiem, czyli liść, aby był dobrym do potrawy, nie może być za stary. E, bakłażan i papryka w kostkę i to następnie wszystko musi wylądować na patelni.
Bakłażan, papryka, cebula, cukinia. Te cztery rzeczy pokrojone w kostkę trafią na patelnię, po czym gotujemy kaszę pęczak.
Kaszę pęczak, żeby było szybciej, mamy już ugotowaną, jak sami widzicie, bo to sprawna i szybka kuchnia. Dziś mamy piękną pogodę, ale w Polsce jest tak, że czasami ni stąd, ni zowąd chmury nadchodzą, prawda? I trzeba by się ewakuować. Ale jesteśmy na to przygotowani, moi drodzy. Nawet gdyby napadł nas deszcz, burza, gradobicie, my będziemy gotować do końca. My niczym orkiestra na Titaniku gotujemy do samego końca.
Romku, czosnek. Czy jesteś w stanie mi obrać dwa ząbki? Bardzo proszę.
Dwa ząbki czosnku, jest szef.
Jeszcze troszkę papryki.
A drogim, jak ty każesz mi to tylko za pomocą rąk robić? Czyli obierać czosnek?
A, a co, chciałbyś użyć nogi, czy nie wiem, do czego zmierzasz?
Nie, no dobra, myślałem, że będzie mi potrzebny jakiś nóż, ale dobra. E, czy taki czosnek panu odpowiada, czy jeszcze trochę skórki?
Jesz, jeszcze, jeszcze bardziej, jeszcze troszkę skórki.
Dobrze. Dobrze. Rozumiem, że po realizacji dzisiejszego odcinka od razu z dziewczyną nie mogę się umawiać. Po takiej randce z czosnkiem lepiej na randkę dziewczyny nie zapraszać.
Jeżeli,
Bardzo proszę.
jeżeli na randkę potrzebne ci są ręce.
<laughs> Jeden czosnek jest gotowy, jeden ząbek i jeszcze drugi. E, czosnek krojony, gnieciony.
Krojony.
Często mówimy, że to dość szybka kuchnia. Ile czasu potrzebujemy na przygotowanie tejże potrawy?
Przygotowanie samych gołąbków nie jest zbyt długie, ale później już nasze zawiniątka muszą około czterdziestu pięciu minut gotować się w bulionie warzywnym.
No to dzisiaj w naszej kuchni trochę posiedzimy, bo nie tylko smażenie, ale również gotowanie, żeby potrawa była wykwintna. Na patelni ląduje, bo taka ponoć najlepsza, zmieszana z
Oliwa z oliwek zmieszana z masłem klarowanym.
masło klarowane, porządny olej zawsze musi być na podorędziu każdego kucharza. Podgrzewamy patelnię, na niej za chwilę wylądują nasze warzywa. Tutaj również wylądowała ostra papryka, to będą ostre kubańskie roladki.
No tak.
Bo tak lubi Marek, bo tak lubi Marek i tak lubi Krzysztof, bo przypomnę, Krzysztof przesłał przepis do nas na te kubańskie rolatki, czyli takie trochę inne gołąbki, jeżeli mielibyśmy znaleźć jakieś odniesienie do innych potraw.
To będzie ostre.
Cebula ląduje już na naszej patelni, zaraz do niej e, dołączy papryka, dołączy bakłażan, to będzie niezwykle kolorowe danie, no bo sama Kuba jest też kolorowa.
Cukinia. To tak. Jeżeli kolorowo, to mało mamy żółci. Kubańskiej. Teraz jest ładniej, prawda?
Bardzo ładnie.
Zobacz.
Zachęcamy Was również do oglądania tego programu. Mówimy do tych, którzy słuchają nas w Radiu Zielona Góra. Szukajcie nas, przypomnę, na stronach w w w kropka r z g kropka p l, a także na Facebooku. Tam można zobaczyć, że my naprawdę gotujemy. To nie jest tak, bo często, często tak bywa, że wszelkie reportaże, tudzież inne radiowe dzieła, zaraz trochę kuchni radiowej odkrywam, czasami nie idą w kurs w tym, co naprawdę się dzieje. Tutaj naprawdę się gotuje, no i w związku z tym te kamery, no i wasze przepisy, które przypomnę, cały czas czekamy na te przepisy pod adresem kuchnia małpa r z g kropka p l. Wam się opłaca te przepisy do nas przesyłać, bo autor każdego przepisu otrzymuje nagrodę w postaci pobytu w Pałacu Wiechlice wraz z całą swoją rodziną. No chyba się opłaca. Pracy niewiele trzeba wykonać, bo tylko przesyłacie do nas przepis na kuchnia małpa r z g kropka p l, a potem możecie podziwiać przepiękne zakątki tegoż miejsca, w którym my co tydzień jesteśmy i co tydzień gotujemy. Zapachy fantastyczne, masło klarowane.
Na patelni wylądował czosnek.
Masło klarowane, tam również, tam również oliwa z oliwek, cebula i czosnek. A, nie wiem, czy, czy ptaki się nie zlecą, bo jesteśmy przecież na tak zwanym zewnątrz. Być może jakaś zwierzyna do nas <laughs> podejdzie, ale na to też jesteśmy przygotowani. Zapachy fantastyczne, automatycznie robię się głodny. Myślę, że wysłuchając, tudzież oglądając, chyba też takie same odczucia macie. Jak długo to musi się tutaj na tym, na naszej patelni pichcić?
Do, zaszk- do zaszklenia, do zaszklenia.
Do zeszklenia. Czyli do pierwszej zmiany barwy.
I warzywa nie mają być rozciapanie.
Coś bym porobił, może coś ci zamieszam chociaż, co?
Możesz powrzucać po kolei wszystkie warzywa.
Powrzucać, dobrze. A zaraz ten cukinia, bakłażan, papryka czerwona. Danie też musi wyglądać, więc każdy kucharz musi również pilnować tego, żeby barwy były różne. Kolor potrafi zaostrzyć nasz apetyt. Danie musi składać się z dobrych, zdrowych składników. No i też musi wyglądać. I stąd różnokolorowe składniki, co potem fantastycznie będzie wyglądać na talerzu po przekrojeniu naszej rolatki kubańskiej, bo cały ten farsz za chwilę będziemy mieszać wraz z kaszą jęczmienną. To posłuży nam do tego, żeby ten farsz wylądował w liściach winogron.
Kaszą pęczak jęczmienną.
Tak.
Bardzo ważne, pęczak.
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 Żadna inna? Jeżeli takowej nie...
Taki jest przepis.
No dobrze, a jeżeli takowej nie mamy na podorędziu, tak się może zdarzyć, czy czymś możemy ją zamienić?
Możemy, myślę, kasza gryczana tutaj pasuje.
Kasza gryczana, bardzo zdrowa, bardzo modna ostatnimi czasy.
O, kasza jaglana.
Bardzo na topie. I tu się pojawiają nasze liście.
Czyli jakąkolwiek, czyli jakąkolwiek kaszę macie pod ręką, możecie mieszać, aby stworzyć ten farsz. Mamy liście.
Zerknij, Romek, co tu się dzieje. Powąchaj. To naprawdę jest kozackie.
Mam powiedzieć, że mi się podoba ten zapach, tak? Mm.
No, powinieneś.
No. Tak. No to słuchajcie, pachnie, to pachnie tak jak, jak normalnie ukiszone liście winogron, naprawdę. <laughs> Mam lekkie obawy, czy, czy tutaj nam się nic nie przypali.
Jest okej.
Jest okej, dobrze. Bądź czujny, bo ja jeżeli chodzi o kuchnię, to wiesz, jedynie wody, po, jedynie wody potrafię nie przypalić, a zresztą to wiesz, to już trzeba mnie pilnować.
Jak pies, jak pies potrójny.
Niewielkie będą to rolatki, więc można to też potraktować jako przystawkę do głównego dania.
Oczywiście, oczywiście. W ilości dwóch, trzech sztuk może to być potraktowane jako przystawka. Możemy śmiało
Właśnie, w jakiej ilości y, mówimy o przystawce, a jakiej, w jakiej ilości mówimy już o daniu głównym?
pięćdziesiąt.
<laughs> pięćdziesiąt porcji, moi drodzy, to przystawka. Jeżeli więcej, to, to już danie główne. Do naszych warzyw teraz na patelnię dołączamy kaszę pęczak, kaszę jęczmienną. Kolorowo to bardzo wygląda. Czerwona, żółta papryka, cukinia, bakłażan. No i teraz e, kasza.
Czyli Kuba.
Kubańsko bardzo. Przydałoby się jeszcze cygaro kubańskie, ale jesteśmy stacją publiczną, <laughs> więc więcej już na ten temat nic nie powiem. Dobrze, jak długo z tym pęczakiem te warzywa muszą się tutaj pichcić?
Ponieważ pęczak już jest ugotowany, więc tutaj jest kwestia tylko połączenia smaków. To jest parę minut.
Właśnie, żebyście nie wpadli na pomysł, żeby kaszę pęczak wysypać od razu z torebki. Najpierw gotujemy, nie wszystkim może od razu mówimy, ale liczymy na waszą inteligencję, drodzy widzowie i słuchacze. Sól, pieprz, sól morska, pieprz wszelaki różny, kolorowy, bo on nie tylko, nie tylko sprawia, że potrawa smakuje, ale również wygląda.
Pieprz ziemski jest idealny.
Nasz farsz gorący, gotowy do tego, aby wyłożyć je na liście winogron. One dla mnie niewielkie, więc nie mam na tyle odwagi, żeby je wyłożyć na liście, ale chętnie popatrzę, jak ty to, Marku, robisz.
Pokazuję
Czyń swoją powinność. Myślę, że dbać trzeba również o to, w którym miejscu liścia to położyć.
w części środkowej stanowczo.
Mhm. No i teraz pytanie, jak zawinąć, żeby nam się to nie rozwinęło, nie rozwaliło.
Co ty z tym zrobisz?
Czyli najpierw z zewnątrz do środka, taka zakładeczka, niczym koperta. I co, i to się nie rozwinie? Nie będziesz, nie potrzebujemy taśmy klejącej?
No proszę cię bardzo.
No dobrze. Dla tych, którzy nas oglądają, to może tutaj, o, bardzo proszę, co by widoczność była dobra.
Obawiam się, że nie.
Patrzcie i podziwiajcie, jak wyglądają rolatki w wykonaniu samego mistrza Marka. Taka rolatka to na raz, co? Licząc ekipę naszą, której nie widać, ale, ale jest bardzo czujna i jest głodna jak zawsze.
Na raz. Ale jest głodna. Jest głodna.
To jest najbardziej głodna ekipa radiowo-telewizyjna.
Są głównie głodne.
<laughs> Ja myślę, że taki, taka rolatka to na raz. Wiesz co, odważę się, odważę się przy twojej pomocy i przy, przy okazji twojej instrukcji zawinąć taką jedną rolatkę.
Mam nadzieję. Bardzo proszę.
Powiedz mi jeszcze, tak przy okazji, jak już robimy zakupy, czy możemy tak gdzieś dostać? Jest jakiś sklep, gdzie, gdzie możemy dostać liście winogron?
No gdzieś widziałem.
Gdzieś widziałeś, nie?
Gdzieś widziałem, ale naprawdę po co szukać?
Gdzieś jest, gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Taki sklep, <laughs> gdzie, gdzie liście są.
Kiszenie liści naprawdę jest bardzo proste.
Dobrze, jedna łyżeczka, dwie łyżeczki na, na, na liść.
Jeszcze może troszeczkę.
Jeszcze może troszeczkę.
Jeszcze może troszeczkę, okej.
Jest dobrze. Rozumiem, że taki,
Jest średnio dobrze, bo masz dwa liście.
bo to jest podwójna moc, podwójna moc, podwójna moc.
Podwójny, podwójny.
Najpierw liście z zewnątrz,
Prawej, z lewej.
z prawej i z lewej.
Tak.
Zakładka z trzeciej strony. Trochę nieporadnie to wygląda, ale to jest dowód na to, że, że, że się nie boję.
Ale po, po czwartym tysiącu będzie dobrze.
Powiedz mi, czy takie rolatki, e, które dzisiaj robimy, według przepisu Krzysztofa, który przyszło, przysłał nam swój przepis, je też można spotkać w karcie dań Pałacu Wiechlice? No to...
Może, może nie w karcie. Tak.
Słuchaj, to mi... Przepraszam, ale to mi wylatuje, no.
Ale następny będzie lepszy. W tej chwili nie ma w karcie takich e, roladek, ale kto wie, kto wie.
No dobra. Ale kto wie, czy, czy nie będą, prawda? Bo tak też może się zdarzyć, moi drodzy, te przepisy, które do nas przysyłacie, my je realizujemy, ale jeżeli któreś danie jak szczególnie przypadnie do gustu szefowi, szefowi szefów, to być może to danie wyląduje w karcie Pałacu Wiechlice i wówczas możecie się chwalić znajomym, że słuchajcie, moje danie, mojego autorstwa do zjedzenia tutaj, więc śmiało przyjeżdżajcie i próbujcie.
Dokładnie.
Gwiazdy mogą próbować tych potraw, waszych, waszych przepisów, waszych potraw, bo tu również gwiazdy często odwiedzają to miejsce i próbują tego wszystkiego, co Marek przygotowuje, co jest żywym dowodem na to, że to, że to dobry kucharz jest. Dobry człowiek i dobry kucharz. Kolejne rolatki są zawijane. Ile jesteśmy w stanie ich zawinąć? Na razie tak.
Ja myślę, ja myślę, że w kwestii degustacyjnej
Na razie, na razie, na razie naje się ekipa, czyli kamera numer jeden, kamera numer dwa, mikrofon numer jeden, mikrofon numer dwa. <laughs> Dobrze. Nabrałem odwagi, mój drogi, chciałbym jeszcze coś zawinąć.
Może ja dodam, że później te rolatki na czterdzieści pięć minut w bulionie będą się gotowały.
Mhm. Bulion jakiś szczególny, opowiadaj.
E, zwykły bulion warzywny. Zwykły bulion warzywny, czyli to samo co rosół domowy, tylko bez mięsa.
Mhm. Mhm.
E, to się będzie gotowało około czterdziestu pięciu minut na bardzo, bardzo delikatnym ogniu.
Mhm. Jak gołąbki, to od razu na myśl przychodzi mi jakiś sos pomidorowy. Czy tutaj również, czy niekoniecznie?
A uciekniemy od tego sosu tym razem, chociaż bardzo lubię sos pomidorowy.
Mhm. Mhm.
Celowo zostawimy troszkę farszu, który jest w środku, żeby nim okrasić po wierzchu te nasze rolatki.
Jak on pysznie o tym mówi, prawda? Nie polać, nie wyłożyć. Tu się okrasza. Dobrze, kolejna rolatka gotowa. I może jeszcze jedną spróbujemy i następnie przystąpimy do, do gotowania.
Zerknij, jak, to, jak, jak fajnie to wygląda. E, one nie są maszynowe, takie same, e, wyglądające jak z fabryki.
Mhm. Mhm.
Manufaktura.
Manufaktura. I tak tutaj jest na co dzień?
Manufaktura. Tak, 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 tak. Tutaj wszystko, wszystko robią.
Żadna maszyna.
Tak, tutaj nie ma maszyn, wszystko dzieje.
To twoje śliczne dłonie i twoich pomocników.
Aha.
<laughs> W co jeszcze można zawinąć oprócz kapusty tej, czyli tej e, tradycyjnej otuliny? Masz jakiś pomysł?
No we wszystkie liście y, takie kapuściaste wręcz, tak? Czyli to jest kapusta pekińska, kapusta czerwona.
Mhm. Można też użyć różnych.
Uwaga, kapusta brukselka.
<laughs> Czyli można też za jednym machem użyć różnych, co, co będzie czynić, że nasze danie jeszcze będzie bardziej różnorodne i kolorowe. Nasze rolki są gotowe, przygotowane do gotowania. One teraz wylądują w bulionie warzywnym, czyli coś jak rosół, ale bez mięsa. Tam muszą na e, czterdzieści minut
czterdzieści pięć minut na bardzo wolnym ogniu e, pyrkać.
pyrkać. <laughs> Czyli zabieramy nasze rolatki do, e, do, do pyr... żeby sobie trochę popyrczały, <laughs> że tak nie po polsku się wyrazimy.
Tak.
No i co? I za chwilę przystąpimy do konsumpcji. Dobrze. Idziemy gotować, za chwilę wracamy. I kolejny odcinek kulinarnego programu Pałac Wiechlice od kuchni dobiega końca. Potrawa jest gotowa, rolatki kubańskie wyglądają fantastycznie. Widzą ci, którzy nas oglądają, a ci, którzy nas słuchają, muszą nam uwierzyć na słowo i muszą też uwierzyć, że smakują fantastycznie, choć jeszcze tego nie wiemy, a za chwilę je zjemy. Oczywiście każdy szanujący się konsument wie, że coś odpowiedniego należy również pić podczas jedzenia potraw. Marek proponuje białe wino. Marku wina.
Białe wino. Bardzo proszę.
Proszę uprzejmie. Zauważcie ten napis za nami. <laughs> To nie przypadek. Winobranie z gwiazdami, moi drodzy, bo Pałac Wiechlice odwiedzany jest również przed gwia- przez gwiazdy. Miejsce popularne, chętnie odwiedzane przez gwiazdy i przez tych, którzy chcą dobrze zjeść. Za ten kolejny program.
Najlepsze.
Twoje zdrowie.
Mm. Nasze kubki smakowe zostały teraz podrażnione winem, więc możemy przystąpić do konsumpcji. Rolatki kubańskie. Kubańskie dlatego, że wyglądają jak mini cygara, no i są <laughs> zdrowe, bo o cygarach tego powiedzieć nie można. O rolatkach jak najbardziej. Kasza jęczmienna, warzywa, cztery rodzaje tych, tych warzyw i liście winogron wcześniej ukiszone. Wszystko to gotowało się przez czterdzieści pięć minut na wolnym ogniu, a smakuje to. No i teraz uwaga, wielki test.
Ale ogień.
Słuchajcie, ja wiem, że nie powinno się tego czynić, zwłaszcza w publicznej stacji radiowej. Mówić z pełną buzią. Ale powiedzieć wam, jak to smakuje, muszę mówić w trakcie. Przyznam, Marku, że trochę dałeś czadu. Myślę, że winowajcą tego czadu jest papryka chili i żółta i czerwona. Mm. Ci, którzy nas oglądają, <laughs> ci, którzy nas oglądają, widzą, jak, jak daleko wychodzą nam oczy.
Ostro jak Kuba.
Dobrze, że wpadliśmy na pomysł, żeby również dostawić tutaj trochę wina. Krzysztofie, gratulujemy Ci serdecznie. Kubańskie rolatki są fantastyczne, dlatego otrzymujesz nagrodę. Pobyt dla Ciebie i dla całej Twojej rodziny tutaj w Pałacu Wiechlice, gdzie zakątków jest tyle fantastycznych, że możesz je zwiedzać, nie wiem, chociażby przez tydzień. Marku, kolejne dzieło w Twoim wykonaniu, po prostu fantastyczne. Mm. Przepis. Do zobaczenia na naszej stronie w w w kropka r z g kropka p l.
Do zobaczenia, Krzysztof.
I czekamy też na Wasze przepisy. Kuchnia małpa r z g kropka p l. Na ten adres przysyłajcie przepisy wszelakie, nawet takie ostre jak ten, a my będziemy je z przyjemnością realizować. Marek Cieśliński, szef kuchni Pałacu Wiechlice i moja skromna osoba. Mm. Smaczne, do widzenia. Do zobaczenia i do usłyszenia za tydzień.